Czy wyobrażałeś sobie kiedyś miejsce, gdzie jest tak wiele samotnych kobiet, że mogą pozostać same na zawsze? Brzmi jak szaleństwo, prawda? Ale to rzeczywistość. W 10 najbiedniejszych krajach Ameryki Łacińskiej dzieje się coś, co cię zaszokuje. W tych miejscach istnieje poważny problem. Brakuje mężczyzn. Nie dlatego, że nagle zniknęli, ale wielu z nich nie jest w stanie zapewnić lepszego życia. I wiesz, co to oznacza? Tysiące kobiet pozostaje samotnych, bez szansy na znalezienie partnera. Ale to nie wszystko. Dla wielu z tych kobiet jedyną nadzieją jest pojawienie się zagranicznego turysty. Tak, dobrze słyszysz. Turysta może odmienić ich los. To jak dziwny kaprys przeznaczenia. Biedne kraje, pełne samotnych kobiet czekających na kogoś z zagranicy, kto może odmienić ich życie. Brzmi jak scenariusz filmowy, ale to rzeczywistość. W tym filmie poznamy 10 latynoskich krajów, gdzie bycie samotną kobietą może oznaczać samotność na całe życie. Kryzys w Wenezueli to nie tylko puste półki i hiperinflacja. Zniszczył także relacje między kobietami i mężczyznami. W ostatnich latach miliony Wenezuelczyków, głównie młodych mężczyzn w wieku produkcyjnym, opuściły kraj w poszukiwaniu pracy i bezpieczeństwa w sąsiednich państwach takich jak Kolumbia, Peru czy Chile. Jaki jest tego skutek? Kraj, w którym wiele kobiet zostaje w tyle, bez perspektyw na znalezienie stabilnego partnera i zmagając się z coraz większymi nierównościami demograficznymi. Kryzys ekonomiczny i polityczny zmusił wielu mężczyzn do opuszczenia rodzin, aby szukać utrzymania za granicą, ale obietnica powrotu rzadko się spełnia. Męska emigracja stała się brutalną rzeczywistością dla tysięcy Wenezuelek, które muszą radzić sobie z brakiem partnerów w już i tak trudnym środowisku, w społeczeństwie, gdzie małżeństwo i długoterminowe związki były już osłabione. Kryzys jedynie przyspieszył proces rozpadu społecznego. Braki podstawowych towarów, wysokie bezrobocie i wszechobecna przemoc sprawiają, że założenie rodziny w Wenezueli stało się niemal niemożliwe. Ci nieliczni mężczyźni, którzy pozostali, codziennie walczą o przetrwanie, co sprawia, że romantyczne zobowiązania schodzą na dalszy plan. Wielu angażuje się w przelotne relacje bez realnych możliwości zbudowania czegoś trwałego. To prowadzi do powszechnego poczucia porzucenia. Kobiety pragnące stabilności emocjonalnej i finansowej znajdują jedynie niepewność. Tymczasem rząd nie proponuje żadnego rozwiązania dla tego społecznego załamania. Wciąż prowadzi retorykę oporu wobec imperializmu, podczas gdy rzeczywistość jest taka, że Wenezuela staje się krajem, w którym kobiety muszą samotnie dźwigać ciężar przetrwania. Argentyna przechodzi cichą, ale znaczącą zmianę w relacjach między mężczyznami i kobietami. Coraz więcej mężczyzn decyduje się na pozostanie singlami, unikając poważnych i długotrwałych zobowiązań. Ten trend ma głębokie korzenie, łącząc czynniki społeczne, ekonomiczne, a nawet psychologiczne. Wielu Argentyńczyków twierdzi, że współczesne związki wymagają poziomu zaangażowania i poświęcenia, którego wolą unikać. Dla nich wolność i niezależność są najważniejsze. Ale ta zmiana nie dotyczy tylko mężczyzn. W Argentynie znacząco wzrosła liczba Niezależnych kobiet. Wiele z nich stawia na karierę, więcej się uczy i dąży do samodzielności finansowej, co prowadzi do paradoksalnej sytuacji. Zdobyły niezależność, ale nadal pragną związków i tutaj pojawia się problem. Znalezienie partnera, który chciałby podjąć poważne zobowiązanie, stało się ogromnym wyzwaniem. Nowa dynamika między płciami sprawiła, że tradycyjna koncepcja randkowania straciła na znaczeniu. Aplikacje randkowe stały się popularne, ale służą głównie do przelotnych znajomości, a nie do budowania trwałych relacji. Wielu mężczyzn po prostu nie widzi korzyści w długoterminowych związkach, podczas gdy kobiety, które chcą czegoś stabilnego, czują się sfrustrowane brakiem odpowiednich partnerów. Dodatkowo debata publiczna i rosnące ruchy społeczne wzmacniają ten trend. W obliczu dyskusji o rolach płciowych i nowych normach społecznych wielu mężczyzn czuje presję lub wręcz niepewność co do angażowania się w poważne relacje. To jeszcze bardziej napędza cykl emocjonalnego dystansu i długotrwałego singielstwa. Efekt? Coraz więcej Argentynek, mimo sukcesów zawodowych i niezależności, ma trudności ze znalezieniem partnerów gotowych na prawdziwe zaangażowanie. W Kolumbii relacje międzyludzkie podążają schematem, który dla wielu kobiet jest frustrujący. Wizerunek uroczego singla nie tylko jest akceptowany, ale wręcz społecznie ceniony. Wielu kolumbijskich mężczyzn dorasta w kulturze, w której bycie uwodzicielem jest podziwiane, co ma bezpośrednie konsekwencje dla życia kobiet. W wielu częściach kraju poważne zobowiązania nie są priorytetem dla większości mężczyzn. Wielu z nich woli utrzymywać kilka luźnych relacji, zamiast budować stabilny związek. Kolumbijki często skarżą się, że znalezienie mężczyzny gotowego na poważny związek jest nieustannym wyzwaniem. Nawet jeśli dochodzi do formalnego związku, niewierność mężczyzn jest powszechnym problemem, często postrzeganym jako coś normalnego, a nawet oczekiwanego. Media społecznościowe i aplikacje randkowe tylko nasiliły to zjawisko, ułatwiając mężczyznom utrzymywanie wielu opcji. Dla kobiet, które marzą o rodzinie lub stabilnym związku, rzeczywistość może być przygnębiająca. Dodatkowo machismo wciąż jest głęboko zakorzenione w kolumbijskim społeczeństwie. Wielu mężczyzn wychowywało się w domach, gdzie matki robiły wszystko za nich, co sprawia, że jako dorośli nie są przyzwyczajeni do dzielenia się obowiązkami w związku. W efekcie niektóre kobiety rezygnują z poszukiwania partnera i wybierają samotne życie. Rezultat? Coraz więcej samotnych kobiet, podczas gdy mężczyźni nadal prowadzą beztroski styl życia pełen przelotnych romansów. Relacje międzyludzkie w Brazylii zmieniają się w drastyczny sposób, a ich wpływ odczuwają przede wszystkim kobiety. Kultura zaangażowania staje się coraz rzadsza, podczas gdy model luźnych, niezobowiązujących związków rozwija się bez żadnych ograniczeń. Aplikacje randkowe, media społecznościowe i nieustanne poszukiwanie cyfrowej akceptacji zmieniły sposób, w jaki ludzie się ze sobą komunikują, czyniąc wszystko bardziej powierzchownym, jednorazowym i ulotnym. Dla wielu kobiet, które nadal szukają poważnego związku, sytuacja staje się coraz bardziej przygnębiająca.
Media społecznościowe odgrywają kluczową rolę w tej transformacji. Obsesja na punkcie wyglądu, statusu i liczby polubień stworzyła nieosiągalny wzorzec piękna i zachowań. Wielu mężczyzn narażonych na niekończący się strumień wyidealizowanych obrazów zaczyna rozwijać nierealistyczne oczekiwania wobec kobiet i relacji, a rzeczywistość, głębia emocjonalna i zaangażowanie zeszły na dalszy plan. Liczy się już tylko kolejna nowość, kolejna lepsza opcja. Tradycyjna dynamika zdobywania drugiej osoby została zastąpiona kulturą następnego matcha. Co więcej, rośnie trend odrzucania zobowiązań. Idea otwartych związków, całkowitej wolności i braku przywiązania stała się modna, a dla wielu mężczyzn poważne zaangażowanie brzmi jak utrata możliwości. W końcu po co wiązać się z jedną osobą, skoro tysiące innych są na wyciągnięcie ręki, dosłownie jedno kliknięcie dalej? To myślenie zakorzeniło się w kulturze, w której indywidualna wolność jest bardziej ceniona niż budowanie czegoś trwałego. Innym czynnikiem pogłębiającym ten brak równowagi jest migracja. Wielu brazylijskich mężczyzn opuszcza kraj w poszukiwaniu lepszych możliwości za granicą. Skutek? Zmniejszenie liczby dostępnych partnerów i sytuacja, w której coraz więcej kobiet pozostaje samotnych, nie mogąc znaleźć kogoś, kto chciałby budować z nimi przyszłość. Rynek randkowy stał się bardziej konkurencyjny dla kobiet, ale nie dlatego, że brakuje mężczyzn, lecz dlatego, że ci, którzy pozostali, nie chcą się angażować. Tymczasem idea stabilnych związków wydaje się coraz bardziej przestarzała. To, co kiedyś było celem dla dużej części społeczeństwa, dziś jest przez wielu postrzegane jako niepotrzebne ograniczenie. Małżeństwo straciło na prestiżu, monogamia stała się tematem tabu, a idea wspólnego życia została zastąpiona pragnieniem przeżywania chwili. Dla niektórych ta nowa rzeczywistość oznacza wolność, dla innych samotność. Prawda jest taka, że w dzisiejszej Brazylii związki są kształtowane przez kulturę, która przedkłada to, co ulotne, nad to, co trwałe. Media społecznościowe podsycają iluzję, że zawsze gdzieś czeka coś lepszego, a wiele osób pada w tę pułapkę. Tymczasem tysiące kobiet, które wciąż wierzą w miłość i zaangażowanie, zastanawiają się, czy w kraju, gdzie powierzchowność stała się nową normą, jest jeszcze miejsce na prawdziwe uczucia. Kryzys relacji międzyludzkich na Kubie nie jest jedynie skutkiem męskiej migracji, lecz bezpośrednim odbiciem dziesięcioleci rządów komunistycznych, które w nieodwracalny sposób ukształtowały społeczeństwo. System, który obiecywał równość, stworzył kraj, w którym niedobory dotyczą nie tylko dóbr konsumpcyjnych, ale także samej dynamiki relacji między kobietami a mężczyznami. Podczas gdy wielu Kubańczyków walczy o przetrwanie w osłabionej gospodarce, emigracja mężczyzn stała się jedną z niewielu realnych szans na lepszą przyszłość. Komunizm na Kubie zdławił wszelkie możliwości rzeczywistego rozwoju, zmuszając całe pokolenia do życia w warunkach ograniczeń. Dla mężczyzn brak perspektyw i niskie wynagrodzenia sprawiły, że założenie rodziny stało się niemal niemożliwe. W kraju, gdzie nawet podstawowe produkty są reglamentowane, Decyzja o małżeństwie czy posiadaniu dzieci często oznacza codzienną walkę z niedostatkiem. W obliczu tej rzeczywistości wielu decyduje się na emigrację do Stanów Zjednoczonych lub Hiszpanii, zostawiając za sobą kraj, w którym kobiety muszą samotnie zmierzyć się z konsekwencjami tego eksodusu. Przy niewielkiej liczbie dostępnych mężczyzn i jeszcze mniejszej liczbie tych, którzy są gotowi na zobowiązania, kobiety stają się coraz bardziej osamotnione w społeczeństwie, które już i tak nie oferuje im stabilności. Tymczasem dla tych, którzy pozostają, rzeczywistość wygląda inaczej. System, który nie nagradza wysiłku, ograniczony rynek pracy i gospodarka, która nie pozwala na aspiracje większe niż samo przetrwanie. Skutek? Pokolenie kobiet, które pragną stabilnego związku, lecz znajdują coraz mniej mężczyzn gotowych lub nawet dostępnych, by go stworzyć. Ostatecznie komunizm nie tylko nie zapewnił dobrobytu, zniszczył także samą podstawę relacji międzyludzkich, pozostawiając kraj, w którym samotność stała się nieuniknionym skutkiem ubocznym. Republika Dominikańska stoi w obliczu rzeczywistości, o której niewielu mówi otwarcie. Brak mężczyzn staje się coraz bardziej widoczny. Kraj znany ze swojego tętniącego życiem charakteru skrywa cichy fenomen, który bezpośrednio wpływa na kobiety. Masowa migracja mężczyzn do Stanów Zjednoczonych i Europy pozostawiła znaczącą pustkę w dynamice związków. Wielu wyjeżdża w poszukiwaniu lepszych warunków finansowych, zostawiając za sobą rodziny, partnerki i populacje kobiet, które mają coraz mniej dostępnych partnerów. Ta migracja nie jest jedynie indywidualnym wyborem, lecz koniecznością. Brak dobrze płatnych możliwości w kraju zmusza tysiące Dominikańczyków do poszukiwania pracy za granicą. Najczęściej wybieranymi kierunkami są Stany Zjednoczone, Hiszpania i Włochy. Problem polega na tym, że wielu z tych mężczyzn nigdy nie wraca. Niektórzy zakładają nowe rodziny za granicą, inni po prostu zrywają więzi z ojczyzną. Rezultat? Wiele kobiet, które pragną stabilnego związku, nie znajduje odpowiednich partnerów. Różnica płciowa jest wyraźnie zauważalna. Większość Dominikanek pozostaje w kraju, rozwijając kariery i opiekując się rodzinami, podczas gdy mężczyźni podążają inną drogą. Przy mniejszej liczbie potencjalnych partnerów wiele kobiet pozostaje samotnych dłużej niż by chciały. Skutki tej sytuacji wykraczają poza życie osobiste, wpływają także na strukturę społeczną, zmieniając model rodziny i wzmacniając rolę kobiety jako głowy domu. Dodatkowo mentalność wielu mężczyzn, którzy pozostają, również wpływa na ten problem. Wiedząc, że konkurencja wśród mężczyzn jest mniejsza, niektórzy decydują się na styl życia pozbawiony zobowiązań, unikając poważnych relacji. Ta kombinacja czynników tworzy trudne warunki dla kobiet, które choć są niezależne i odnoszą sukcesy, coraz częściej mają problemy z budowaniem trwałych związków. W Salwadorze przemoc to nie tylko problem społeczny, całkowicie przekształca strukturę rodzin. Kraj ten ma jeden z najwyższych wskaźników zabójstw na świecie, a większość ofiar to mężczyźni. Gangi takie jak MES-13 i Barrio 18 kontrolują całe dzielnice, siłą rekrutują młodych ludzi i zamieniają przestępczość W wyrok śmierci dla wielu z nich. Aby uniknąć takiego losu, tysiące mężczyzn opuszcza kraj, szukając schronienia w Stanach Zjednoczonych lub innych częściach Ameryki Łacińskiej. Ci, którzy zostają, żyją w ciągłym zagrożeniu. Ta sytuacja ma bezpośredni wpływ na życie kobiet w Salwadorze. Przy coraz mniejszej liczbie dostępnych mężczyzn, wiele z nich samotnie bierze na siebie odpowiedzialność za utrzymanie i wychowanie dzieci. Pojęcie głowy rodziny stało się kobiecą rolą nie z wyboru, lecz z konieczności. Małżeństwo staje się coraz rzadsze, a stabilny związek dla wielu kobiet jest jedynie odległym marzeniem. Co więcej, nawet mężczyźni, którzy nie są bezpośrednio związani z gangami, napotykają trudności w utrzymaniu stałego związku. Strach przed przemocą, niestabilność ekonomiczna i presja społeczna sprawiają, że wielu unika zobowiązań. Dla wielu kobiet w Salwadorze przyszłość jest niepewna, a miłość stała się luksusem, na który niewielu może sobie pozwolić. Rzeczywistość relacji w Portoryko przechodzi cichą, ale głęboką transformację. Wyspa, znana ze swojego tętniącego życiem charakteru, skrywa mało dyskutowany problem trudności, jakie napotykają wiele kobiet w znalezieniu partnerów gotowych do zaangażowania się w poważny związek. Nie chodzi tylko o statystyki migracyjne, ale o utrwalony przez lata wzorzec społeczny, w którym idea stabilnego związku wydaje się coraz bardziej nieosiągalna. Jednym z czynników pogłębiających ten problem jest kultura portorykańska związana z męskością i dynamiką płci. Wielu mężczyzn przyzwyczajonych do bardziej swobodnego i niezależnego stylu życia unika długoterminowych zobowiązań. Model mężczyzny zdobywcy jest wychwalany, tworząc cykl, w którym monogamia i emocjonalna stabilność schodzą na dalszy plan. Dla wielu kobiet, które pragną poważnych relacji, prowadzi to do frustracji i samotności. Ponadto presja ekonomiczna i społeczna na kobiety stale rośnie. Wiele z nich musi samotnie wychowywać dzieci i utrzymywać dom, nie mogąc liczyć na wsparcie partnera. Zjawisko samotnych matek w Portoryko to nie tylko skutek kryzysu gospodarczego, ale także braku męskiego zaangażowania. Podczas gdy niektóre kobiety radzą sobie z tą sytuacją niezależnie, inne odczuwają ciężar emocjonalny życia w społeczeństwie, gdzie stabilny związek staje się coraz rzadszym przywilejem. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest wpływ mediów społecznościowych i aplikacji randkowych, które rozszerzyły możliwości wyboru dla mężczyzn, jednocześnie zmniejszając szanse na trwałe relacje. Łatwy dostęp do nowych znajomości sprawia, że trudno jest budować głębsze więzi. W środowisku, gdzie rotacja partnerów stała się normą, wiele kobiet wpada w pułapkę niespełnionych oczekiwań. Poważne zaangażowanie jest odkładane na później lub całkowicie odrzucane. Tymczasem portorykańskie społeczeństwo wydaje się akceptować tę nową dynamikę jako coś naturalnego. Małżeństwo, które kiedyś było oczywistym celem dla wielu, straciło na znaczeniu. Tradycyjna wizja rodziny została zastąpiona przez bardziej płynne i niestabilne relacje. Dla niektórych kobiet oznacza to wolność, ale dla innych nieustanną walkę o znalezienie kogoś, kto Chce zbudować coś trwałego. Boliwia zmaga się z cichym, ale głęboko zakorzenionym problemem, nierównowagą płci w wielu swoich społecznościach rdzennych. W niektórych regionach migracja mężczyzn jest nieuniknioną rzeczywistością. Młodzi mężczyźni opuszczają rodzinne wsie, szukając pracy w miastach lub nawet w sąsiednich krajach, pozostawiając po sobie społeczności, w których kobiety stanowią zdecydowaną większość. Jaki jest tego rezultat? Samotne kobiety bez realnych perspektyw na znalezienie partnera. Jednak problem nie sprowadza się tylko do liczby ludności. Zwyczaje i tradycje tych społeczności często utrudniają jakiekolwiek zmiany w tej sytuacji. Małżeństwo wciąż podlega dawnym zasadom. To mężczyzna podejmuje ostateczne decyzje, a kobieta ma pełnić tradycyjną rolę w domu. Jednak przy coraz mniejszej liczbie dostępnych mężczyzn wiele kobiet utknęło w społecznej próżni. Nie mogą założyć rodziny zgodnie z tradycją, ale jednocześnie nie mają swobody szukania nowych ścieżek bez narażenia się na społeczne piętno. Dodatkowo w niektórych rdzennych kulturach boliwijskich istnieje niechęć wobec przybyszów z zewnątrz. Oznacza to, że nawet mężczyźni z innych regionów kraju mogą mieć trudności z nawiązaniem relacji z kobietami z tych społeczności. Izolacja geograficzna i kulturowa tylko wzmacnia ten problem. Tymczasem modernizacja postępuje powoli, a wiele boliwijskich kobiet nadal czeka na coś, co może nigdy nie nadejść. Partnera zgodnego z ich tradycjami w świecie, który coraz mniej sprzyja takim spotkaniom. Gwatemala, kraj o zapierających dech w piersiach krajobrazach i bogatej kulturze, skrywa niepokojącą rzeczywistość dla wielu samotnych kobiet. Masowa emigracja mężczyzn zmieniła społeczne i emocjonalne relacje w kraju, pozostawiając rosnącą liczbę kobiet bez perspektyw na trwały związek. Ale dlaczego tak się dzieje? Słaba gospodarka Gwatemali zmusza tysiące mężczyzn do opuszczenia kraju w poszukiwaniu lepszych warunków życia. Najczęstszym celem są Stany Zjednoczone, gdzie wielu Gwatemalczyków podejmuje ryzykowną podróż, by znaleźć pracę i wysyłać pieniądze swoim rodzinom. Ta masowa migracja prowadzi do poważnej nierównowagi demograficznej, pozostawiając całe społeczności niemal bez mężczyzn w wieku produkcyjnym. W niektórych wioskach większość domów zamieszkują wyłącznie kobiety, dzieci i osoby starsze, podczas gdy mężczyźni spędzają lata, a nawet dekady poza domem. Oprócz kwestii ekonomicznych istnieje również czynnik kulturowy, który dodatkowo pogarsza sytuację. Gwatemala pozostaje krajem głęboko konserwatywnym, w którym tradycyjne role płciowe są silnie zakorzenione. Wiele kobiet wychowuje się w przekonaniu, że ich głównym celem jest małżeństwo, które w wielu przypadkach nigdy się nie wydarza. Sztywne oczekiwania dotyczące zachowań kobiet sprawiają, że trudno im podejmować inicjatywę lub szukać nowych relacji. Z drugiej strony mężczyźni, którzy pozostają w kraju, często wykorzystują tę sytuację, utrzymując jednocześnie wiele związków lub unikając poważnych zobowiązań, wiedząc, że kobiety mają ograniczone możliwości wyboru. Psychologiczne skutki tej sytuacji są Druzgocące. Wiele kobiet boryka się z samotnością, problemami finansowymi i brakiem wsparcia emocjonalnego. Niektóre angażują się w toksyczne relacje tylko po to, by uniknąć społecznego piętna bycia samotną. Inne próbują wyemigrować, by znaleźć partnera, lecz często wpadają w sieci handlu ludźmi i wykorzystywania. Rząd Gwatemali nie wdrożył skutecznych polityk, by poradzić sobie z tym kryzysem społecznym. Programy wspierające zatrudnienie w kraju są niewystarczające, a zależność od zagranicznych przekazów pieniężnych sprawia, że emigracja mężczyzn jest postrzegana jako konieczność, a nie problem do rozwiązania. Tymczasem kobiety wciąż tkwią w rzeczywistości, w której miłość wydaje się coraz bardziej odległa. Dotarliśmy do końca filmu. Który z tych krajów zaskoczył Cię najbardziej swoją rzeczywistością? Podziel się swoją opinią na temat sytuacji tych kobiet i napisz w komentarzu, co najbardziej Cię zaskoczyło w tej liście. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka, abyśmy mogli dalej tworzyć takie materiały. Kliknij też film, który właśnie pojawił się na ekranie. Został przygotowany specjalnie dla Ciebie. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.